Dawno nie było Brawl Stars, ale dzisiaj robię.
Siema, kolejny tekst, kolejny raz postaci jak po moje myśli.
Mam lepsze konto, patrzcie, 185 gemów, 3501 monet.
Można powiedzieć, że nieszczęście moje dzisiaj aż nadmiar. Stracona elytra, 5 leva bez tego seta, nieudana próba odzyskania pieniędzy na policji.
Mam, 45 postaci.
Wszystko, po prostu wszystko dzisiaj szło nie tak.
Dawno nie nagrywałem, mam Meg.
Ale oczywiście motywacji mi nie brakowało, dlatego starałem sobie tak dokładnie i zastanawiałem się, jak faktycznie mogę ogarnąć te pieniądze.
Mam na 11 mocy Bibi, zbieram na hiperę.
I gdy w końcu coś mi zaświtało w mojej pustej główce, udałem się do endu.
Nie chcę kupywać. Jeszcze mam Piper i jeśli nie zwróciliście uwagi, no to tutaj mam Current Plus.
W endzie rodziło wielu graczy bez setów, którzy zazwyczaj wybiegają za linię na niewidce, zostają zabijani kryształami lub wyciągają z nich ciekawe przedmioty, takie jak pancery.
I na tym, widzowie, mam 1 trzeci level, 2 drugie i 4 pierwsze, znaczy 5 pierwszych.
Ale na ringu potrafią być naprawdę dobrzy. Samego biegając za linię, będzie bardzo mocno podatny na śmierć.
No.
A Sagi nie był już przy to dlatego zacząłem rozglądać się za uzbrojonymi graczami i być może nawiązanie z nimi kontaktu, by razem z nimi udać się na endowe łowy.
Więc widzowie, dziś możemy sobie pograć. Mam słaby głos. Sorry widzowie, ale mam 10.
Fajna siema.
passę.
Ale teraz to nie A to raczej mi się nie przyda tutaj do pomocy.
Próbuję już od dawna wbić legendarnego i bardzo chcę mieć kita.
Raczej nie Hej, już wam tłumaczę moje zaskoczenie po zauważeniu tego ziomeczka.
Widzowie, czekajcie.
Automat Enjoyer to jeden z najlepszych graczy na anarchii, albo raczej najlepszy gracz na anarchii.
Wejdę sobie tu.
Bo posiada aż 11 tysięcy zabić i go top 1 w tabelce.
I mam jeszcze Franka chyba, nie wiem. Tak mam.
No więc co?
To jest moja nowa postać.
Nie, to itemów nie odzyska, dlatego napisałem do niego.
No.
MSG, Automat Enjoyer, siema.
Więc dzisiaj może sobie nim zagramy.
Siemano, mam sprawę do ciebie. Mógłbyś wejść na Discorda?
Albo nawet wypróbuję go.
Jasne. Stary, ty masz stopkę 1 na 1.
Widzowie, może słychać coś w tle, więc czekajcie.
Się gra. Bo inaczej.
Już powinno nie słychać. I możemy sobie pograć w Brawla. Sorry, że nie mam kamerki, ale za to mogę już nagrywać, dlatego, bo znalazłem inną aplikację i mogę inaczej nagrywać. Ale mało było odcinków z gier. Teraz mogę już... No, ciągle było z prawdziwego życia. Ale już mogę z gier. Więc widzowie, Brawl Stars fajna gra. Próbuję pobić mój rekord pasy zwycięstw. Kurczę, już 2 razy zmarnowałem ulta. Szelka. Shelly Sigma, dobra, ale no. Dziś taki krótki odcinek, bo no widzowie, to jest no, na razie dawno nie robiłem odcinku, więc na razie ten robię, ale jeszcze trochę pogramy czasami. Jakieś odcinki będą. To ja wam powiem, czy wygrałem, czy przegrałem.
Już widzowie jestem, wygrałem. Kurczę, Leon był najlepszy, ale ja zrobiłem chociaż najwięcej obrażeń. 12 passa zwycięstw, a mój rekord to 17. Spróbuję pobić. Znowu wam powiem, że wygrałem. Widzowie, wygrałem. Kolejna runda. Nie chcą grać, ale dobra. To ja wam powiem, że wygrałem. O i zobaczcie sobie, kto ze mną gra. A ja wam powiem, że wygrałem. Widzowie, wygrałem. Zaraz mamy misję i gram jeszcze raz. Zobaczcie sobie, kto ze mną gra. No i zaraz wam znowu powiem, że wygrałem. O, no teraz może być się trudniej, ale czekajcie. Widzowie, ciężko. Ciężko było mi kogoś zabić. Ledwo co zabiłem tych dwóch. Bonnie i ich. Właśnie ich. Tych dwóch. Raz, dwa, cyk. No, widzowie, wygrana. Jestem gwiazdą gry. No, 4-0. Mamy zadanko, więc... A, w sumie ono mi prawie nic nie dało. 50 puszek, no to ja wam powiem, czy wygram. To czekajcie, widzowie. Widzowie, jeśli teraz wygramy, to mamy 18 passę, więc pobijemy moją passę. I ja wam powiem, ile wygrałem rund. To jest moja już trzecia, jeśli ją wygram, to to będzie moja trzecia wygrana runda na razie. Trochę nie widzieliście, że wygrywałem, ale na razie trochę sobie poczekamy i zobaczycie, że gram. Na razie tą rundę wam tylko pokażę. Kurde, nie celnąłem, bo myślę, że tam pójdzie. Nie, no nie dobiłem jej.
Czyli 15, to dostaniemy nagrodę.
Dobra, ucieka mi, ale zabiłem. Tu mamy Tarę. Chowa się w krzakach.
W strefie będę zwracać na nie szczególną uwagę.
Znowu ulta zmarnowałem, ale widzowie, jest.
Który mnie goni, a zrobiło się ich jeszcze więcej.
Gwiazda gry, 18 pasta. 18 pasta. 18 pasta. No i widzowie, tak sobie gram. Widzowie, wygrałem kolejną rundę. Gwiazda gry, 19 pasa.
Wróciłem na serwerowego spawna.
No i gramy dalej. Będziemy mieli misję i będziemy, no zobaczycie. Widzowie, chyba przegramy tą rundę. O, najgorzej. A, bo mają Piper na daleko. No to ja spróbuję do niej podejść na blisko.
Będziemy musieli podnieść. Trzeba jednak uważać, bo skałki dookoła ciągle będą respić moby, które będą chciały nam przeszkodzić.
Spróbuję do niej podejść z bliska, żeby jak najmniej HP mi zadawało.
Dlatego patrząc na to, że do zrespienia skałki pozostało już niedużo czasu, tak więc chłopaki siedzą sobie spokojnie w łódce, i aż na nią poczekam.
Patrzcie. Widzowie. Tak blisko. Teraz. O, widzowie, musimy to wygrać.
Zarówno już na pewno spoko, tak piękny pojawił właśnie Rift, bo oni tutaj wszyscy wyfokusowali, chcieliby zabić jak
Dobra. I teraz zobaczycie chwilę prawdy. Czy wygramy, czy nie. Powiem wam. Widzowie, proszę Brawl Stars, żebyśmy to wygrali.
Ale dobra, kolego, 50 dolarów.
Musimy mieć 20 passę.
O! Nie.
To jest tak dużo, a tylko Piper im została. Tylko. Mają Chestera i wygrana, bo Chester miał klopsiki.
Nie no, wszystko ładnie nie otwiera,
Jest, widzowie, 20 passa. Gramy dalej. Ten odcinek jest wzbijany.
Że otwieranie zboi nadal
Wbijamy passę, no i jeszcze tam pucharki.
50 dolarów, a parawan
Chyba to przegramy.
nakłada na niego negatywne efekty oraz rozgotowaną kukurydzę, która jego końcówkę charytatywny.
Dobra, poczekam. Widzowie, żeby ona to wygrała, proszę.
Więc wszystko celu. No i teraz, głęboką przystąpiłem do farmienia zwoju.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Muszę znaleźć jakiegoś spota, gdzie te zombiaki respią się w największej ilości.
Ma ulta.
O, i kolejną piłeczkę zauważyłem.
Nie może tego przegrać.
Dobra, spróbujmy nafarmić tego Zobaczymy, co pójdzie.
Jak ona to przegra, no to będzie problem. A jak wygra, no to wygramy całą rundę.
Co?
Oczywiście.
Piłeś mnie? Taki mądry, no chodź. No chodź.
Musimy to wygrać, widzowie, widzowie. Uciekaj ultem, proszę.
Dla samej satysfakcji. Biegając dalej, udało mi się bardzo dużą ilość Po zabiciu go nic niestety nie dropło.
Ona musi ultem uciec, bo zginie. Mówię wam.
Dodatkowo znowu przybiegł Lepek, który kolejny raz zaczął mnie atakować.
Ona coś ma.
Pamiętajcie, jestem niewidzialny, a ten i tak się do mnie przyczepił. Czy to znowu ten sam? Nie umiesz sobie odpuścić, kolego? Boże, jak to Dotknąć się nie mogę.
O nie, widzowie. Chyba to przegramy.
Nie.
Pokażę wam, czy wygramy, czy nie, ale Frank na razie widzę, że przegramy chyba.
No i po tym jak go zabiłem, myślałem, że już mi odpuści, więc w spokoju czekałem na pojawienie się kolejnej faraona.
Ja to wiem.
Ale nie, on dalej tutaj przybiegł i po sprzedaniu mi tylko jednego hita postanowił, że skończy mnie już bić.
Albo?
Co? Już ci się odechciało przychodzić?
Ej, widzowie, wygramy to chyba. Chyba to wygramy.
Nawiązaliśmy taki niewerbalny sojusz.
Bo jak będziemy mieli ulta, to to wygramy.
I poczekamy na zrespienie się skałki, ale dosłownie chwilę przed jej pojawieniem się zauważyłem, że wszyscy nagle zaczęli się na mnie dziwnie patrzeć i mnie atakować.
Jeśli nie, to przegramy.
Ej, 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 ej! Czemu nagle? Niewidzialność mnie skończyła. Naprawdę w tym momencie 14 sekund przed skałką. To bardzo źle. No tak, niewidzialność na 8 minut była totalnie niewystarczająca, więc teraz Znowu wróciłem do tego, co było na starcie. Wszyscy versus ja. No i Lepek. Staraliśmy się cokolwiek zrobić na tej skałce, ale graczy było tak dużo, że to było niemożliwe.
Widzowie, przegram to.
Dlatego gdy tylko ją skończyliśmy i oczywiście nic nie podnieśliśmy, to stamtąd od razu uciekaliśmy.
Najgorzej. Przegrałem. Przegrałem, przegrałem, przegrałem.
Hordą graczy zamieniłem się w dosłowny zombie.
O, widzowie. Taka pasa i przegrana.
Tak
50 pucharków, ale dużo.
Jeden, jeden. I tylko!
No i max 20 pasa.
Prawie nie bije tak już
Zmienię sobie chyba postać.
Nice, dwa zwoje, dobra. Biegnij, biegnij.
Na Edgara chyba.
Biegnij.
Albo
Tak, lepek? Lepek? Dobra, będę się nazywał Lepek, chodź Lepek.
Meg? No Meg. No widzowie, mamy jeszcze dwie rzeczy. 2000 monet.
Chodź Lepek, chodź Lepek.
Monet mam tyle.
Uspokoili. Pamiętajcie, że już raz też nie Dlatego jeżeli to możemy osiągnąć maksymalnie podać.
I widzowie, piszcie, czy chcecie więcej takich odcinków, a ja się żegnam. Pa.
Najwyraźniej i to.